Wieczór, kochani. Witam Was serdecznie w miesiącu grudzień. Jak w tym miesiącu zawsze czytamy z Księgi Świątecznej. Dzisiaj przygotowałam dla Was takie opowiadania, które przybliżą Wam, jak wygląda Boże Narodzenie w różnych państwach. Tak więc zaczniemy od Bożego Narodzenia w Niemczech. Bożonarodzeniowe tradycje świąteczne u naszych zachodnich sąsiadów nie różnią się bardzo od polskich zwyczajów. Najbardziej charakterystycznym elementem oczekiwania na ten niezwykły czas są kiermarsze adwentowe, które odbywają się w prawie każdym większym mieście. Można na nich kupić ozdoby choinkowe, słodycze oraz wszystko, co jest ładne i co kojarzy się ze świętami. Kiermarszom towarzyszą kolędy i tradycyjne grzane wino, przyprawiane niepowtarzalnymi w smaku korzennymi przyprawami. W Niemczech, oprócz naszych tradycyjnych pierniczków, piecze się imbirowe ciasteczka. Na stole wigilijnym nie znajdziecie też dwunastu postnych potraw. Za to spotkacie tam różne rodzaje pieczonych kiełbas, sałatkę ziemniaczaną i potrawy z kiszonej kapusty. Nie ma też co szukać pod choinką prezentów, bo ułożone są one na stole. Stałym punktem rodzinnych spotkań jest wspólne muzykowanie i śpiewanie kolęd. Teraz, moi drodzy, przejdziemy do Bożego Narodzenia w Wielkiej Brytanii. Wielka Brytania ma spory wkład w tradycje bożonarodzeniowe. To tutaj powstał zwyczaj wysyłania życzeń zapisanych na kartkach świątecznych. Jeśli ktoś z Was widział zawieszoną w czasie świąt jemiołę, pod którą czule całują się zakochani, niech wie, że tę tradycję również zawdzięczamy Brytyjczykom. W Wielkiej Brytanii wigilijny posiłek zaczyna się już w południe i jego nieodłączną częścią jest pieczony indyk oraz tak zwany płonący pudding, który w swoim składzie oprócz słodkich bakali i korzennych przypraw zawiera łój zwierzęcy. Wieczorem w Wigilię dzieci wywieszają swoje pończochy za drzwiami, by nazajutrz rano odnaleźć je wypełnione prezentami. A teraz coś o Bożym Narodzeniu w Szwecji. W Szwecji Boże Narodzenie trwa najdłużej, bo zaczyna się już trzynastego grudnia w dzień Świętej Łucji. Gorączkę świątecznych przygotowań czuć więc już od pierwszej niedzieli Adwentu. Dekoruje się wówczas domy i witryny sklepowe. Punktem kulminacyjnym świętowania jest Wigilia Bożego Narodzenia. Jest to dzień, w którym się już nie pracuje i wszyscy czekają na wieczorną ucztę, która nie ma postnego charakteru. Dominują bowiem dania z wieprzowiny.
Jedynym tradycyjnie postnym daniem jest lutefisk, czyli podawany w sosie wędzony dorsz. Po posiłku cała rodzina gromadzi się wokół choinki, by obdarować się prezentami. W Szwecji świętego Mikołaja zastępuje Jultomte, czyli świąteczny krasnoludek. I jeszcze o Bożym Narodzeniu w Betlejem. Zastanawialiście się kiedyś, jak obchodzi się święta Bożego Narodzenia w mieście, gdzie ponad dwa tysiące lat temu narodził się Jezus? Każdego roku przybywają tam tysiące pielgrzymów z całego świata. Co roku w wigilijne popołudnie uliczkami betlejemskiego Starego Miasta maszeruje świąteczna parada, która kończy się uroczystym wjazdem do miasta głowy Kościoła katolickiego w Ziemi Świętej. Nie może też oczywiście zabraknąć pasterki. Poprzedza ją modlitewne czuwanie, a kończy uroczysta procesja z kościoła Świętej Katarzyny do pobliskiej Groty Narodzenia. Dziękuję Wam bardzo, kochani, za dzisiaj. Mam nadzieję, że troszeczkę rozjaśniło Wam, jak wygląda to Boże Narodzenie w innych miejscach niż Polska. I ta wiedza może Wam się też przydać na przykład podczas wigilijnych rozmów. Możecie podzielić się tym z rodziną, czego się dowiedzieliście właśnie z dzisiejszej czytanki.